Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam dla Was wznowienie, premierę nowej super linii. Zdrapeczka jest za 5 zł, mam 4 sztuki. Bardzo fajna kolorystycznie. Jest 9 stopni wygrywających od 5 do 75 tysięcy. Wkład to 20 zł, nie naddrapywałam. Troszkę przybliżę. I pierwszą mam z numerkiem 33. I lecimy. Serce i okulary. Tu są dwa serduszka. I na końcu jeszcze. Dobra. Lody i leżak. Lody i leżak. Ale dawno nie drapałam. Jak będę pomijać, to przepraszam. Leżak. Ok. Sakwa i gwiazda. Sakwa i gwiazda. Gwiazda jest. Gwiazda. Tutaj jeszcze dwie. Sakwy nie widzę. Ok. Korona i łódź. Korona. Oj. Korona. Jest i łódź. I na końcu nie widzę. Parasol i słońce. Jest parasol, słoneczko, słoneczko, parasol i to chyba, a jeszcze jeden tu parasol, dobra. Ok, kolejne dwa, dzwon i rolki. Dzwon i rolki.
Tu jeszcze leżak. I tu dzwony. Dobra. Moneta i diament. Diament jest. Moneta i diamencik. Nie ma więcej. Klapki i klucz. Klapki. Klapki. I tu jeszcze jedne klapki. Co tam u Was słychać? Napiszcie, jak macie chęć. Czapka i wiatrak. Czapka i wiatrak. Jest czapeczka, wiatrak. I tu jeszcze wiatraki. Ok. Cytryna i motyl. Motylek jest. Tu jeszcze jeden. Cytrynka. I tu motylek. I ostatnie dwa. Popcorn i piłka. Piłka jest. Popcorn daje linię. Super. Nie będzie na pusto. Zaraz jeszcze sprawdzimy. I tu jeszcze popcorn. <clears throat> I teraz tak. Serce było. Gwiazda była i popcorn. Dobra. A pod linią 5 złotych. Super. BBB. Czyli premierka będzie udana. Kolejna jest z numerkiem 35. I szukam krab i kości. Krab i kość. Czekajcie, o tak może będzie lepiej. Krab i kości. Jest krab. Tu jest kolejny. Kości. I to chyba tyle. Dobra, kolejne dwa. Kwiat i klapki. Kwiat, klapki.
Kolejne. Tu jeszcze klapeczki. Ok. Motyl i sakwa. Motyl, sakwa. I jeszcze sakwa. Dobra. Ptak i okulary. Ptak, ptak, okulary. I tu ptaszek. Balony i czapka. Czapka, czapka. I na tyle. Dzwon i księżyc. Przepraszam, nie widzieliście. Dzwon i księżyc. Dzwon. Księżyc daje linię, super. Dzwon. I tu jeszcze dzwon, ok. Kolejne dwa, korona i leżak. Korona i leżak. Leżak jest. I tylko leżak, dobra. Gwiazda i serce. Serduszko na górze. Serduszko wielkie dla Was, kochani. Serduszko, a gwiazdy nie widziałam. Tęcza i arbuz. Arbuz jest. Tu kolejny. Arbuz tu z tęczą. I tęcza, dobra. Diament i podkowa. Diament, podkowa i tu jeszcze diamenty. Ok. I kolejne dwa. Słońce i rower. Słońce i rower. Słońce jest. I tutaj dwa słoneczka. Rowera nie widziałam. Księżyc był, kwiatek był, krab był. Dobra. 5 złotych. I super. BBB. I kolejna z numerkiem 43.
Tęcza i leżek. Tęcza i leżak. Tęcza. I tu jeszcze tęcza. Leżaka nie widziałam, ale znajdzie się w razie czego. Wiatrak i balony. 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 Jest i wiatrak. Dobra. Słoń i krab. Krab, słoń. Krab, słonik. Dobra. Biedronka i serce. Serce. I tylko tyle. Moneta, dzwon. Moneta, dzwon. Nie widzę. Diament, parasol. Diament. I parasol tutaj. Dobra. Klapki, korona. Klapki. I tu jeszcze klapeczki, dobra. Kości, klucz. Kości, kości, klucz. Klucz, kości. Tego już troszkę więcej było. Piłka i motyl. <coughs> Przepraszam. Piłka. Piłka, motyl. Ok. Ptak i rower. Tu dwa rowery.
I ostatnie dwa. Rolki i słoneczko. Rolki są. Rolki, słoneczko. Rolki i słoneczko. Wychodzi na to, że jest pusto. LC, tak jest. I ostatnia z numerkiem 46. Tak będzie źle. Kości i okulary. Kości, okulary. Okulary mam. I tu jeszcze jedne. I tutaj widzę, że są ok. Leżak i motyl. Leżak i motyl. Leżak. Dobra. Rower i wiatrak. Wiatrak. Rower. Wiatrak. I na końcu nie widzę nic. Dobra. Ptak i krab. Ptak i krab. Tu jest krab. I to na tyle. Diament i księżyc. Księżyc i diament. Ok, kolejne dwa. Słońce i popcorn. Słońce i popcorn. Jest słoneczko. I tu jeszcze jedno. Dobra. Łódź i biedronka. Łodzie są. Biedroneczki też są. Łódź i biedronka. Dobra. Rolki i gwiazda. Rolki. Rolki. I na końcu dwie gwiazdy. Sakwa i klapki. Sakwa, klapki. Sakwa.
Sakwa. Ok. Balony i czapka. Balony i czapka. Czekajcie, krab był. Balony i czapka. Balony i balony. Dobra. Motyl też był. I ostatnie dwa. Dzwon i tęcza. Tęcze są, ale nam już nic nie dołożyły. BJ, czyli pusto. Ale wydaje mi się, że i tak udana premierka wznowa, bo na 4 zdrapeczki dwie dały zwrot. Na 20 mam zwrotu 10 zł. Wielkie dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie, cieplutko, kochani. Życzę dużo zdrówka i do usłyszenia. Pa!